Witam. Przedstawiam Wam mojego nowego członka rodziny, jakim jest Bysio, urodzony od tej króweczki byczek. Byczek właśnie teraz je mleczko z ręki. Apetyt ma, więc będzie chyba dobrze. Miejmy nadzieję. Bysio wygląda tak, jak wygląda. Troszkę ma bardziej jest poszedł ma tatę niż... Ej, ej! Nagrywam telefonem, więc troszeczkę tak wygląda to, jak wygląda, ale jakoś tam przedstawię go. Bysiu! Ej, głodny jesteś. Głodny. Mama go myje. Czyści. O, cześć mama. Tak, przywitałaś się ładnie. Super. A tam jest tata. Tata, pokaż się. O, tatuś jest. Dziękuję.